Andrzej Duda jest zwycięzcą! Andrzej Duda jest zwycięzcą! Za twoim przewodem łączę się z narodem. Zwyciężymy i tą władzę pogodzimy. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam! Niech żyje nam! A kto? Nic się nie stało! Andrzeju, nic się nie stało! Nic się nie stało! Andrzeju, nic się nie stało! Się nie stało. Andrzej Duda! Prezydentem! Andrzej Duda! Prezydentem! Andrzej Duda! Nasz prezydent! Komorowski! Nasz prezydent! Nie ma lepszego od Bronka Komorowskiego! Nie ma lepszego od Bronka Komorowskiego! Nasz prezydent! Komorowski! Nasz prezydent! Komorowski! Duda prezydentem! Andrzej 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 Duda prezydentem! Nasz prezydent Komorowski! Nasz prezydent Komorowski! Nasz prezydent!
Rising up, straight to the top.
Andrzej Duda prezydentem! Andrzej Duda prezydentem! Andrzej Duda prezydentem!
Kinga, widzę, jest szefowa platformerskiej młodzieżówki. Ktoś musi to nakręcić teraz, jak oni pięknie tutaj machają.